Ja tylko...
Kieranowski Adrian i Ibrahim Barkinoev.
Tylko bardzo bym prosił, żeby każdy, kto stanie na wadze, potem przez chwilę przypozował, dobrze?
Spojrzał w dół, tak? Czyli lekka przypilka. pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt siedem i pół. Zmieścił się w limicie. pięćdziesiąt siedem i pół.
No dobra, no tam idzie do
Ibrahim Parkinoev pięćdziesiąt dziewięć dwieście. Limit jest pięćdziesiąt siedem i pół. Ponad limit jest yy, kilogram dwieście, więc musi zbijać. Dobra. pięćdziesiąt dziewięć dwieście. To stańcie jest razem do...
Kawka jadła? Mokę. Jeszcze chwilę.
Dobra. Następna walka. Sławomir Wasiak, Tarasiewicz Dawid. Sławomir Wasiak, zapraszamy.
Koszulce będziemy. Koszulce. Też ma sponsora, nie?
To jeszcze...
Sponsor twój?
Nie, bo nie chcieli kilogram.
Potem, potem zrobimy sobie tak normalnie zdjęcie, nie?
To jeszcze trzydzieści kółek i jest.
Okej?
No proszę.
No teraz to chyba naprawdę wali w łeb.
siedemdziesiąt sześć sześćset jest do siedemdziesiąt siedem, więc zmieścił się w limicie zawodnik Sławomir Wasiak siedemdziesiąt sześć sześćset. siedemdziesiąt sześć sześćset. Zapraszamy drugiego zawodnika Tarasiewicz Dawid. siedemdziesiąt siedem czterysta, trzysta, limit jest do siedemdziesiąt siedem pięćset, pół kilo jest y, tolerancji, więc zawodnik zmieścił się w wadze.
Przypozujcie. Pozycja, o tak.
Dobra.
I twarzą do nas, i twarzą jeszcze.
Wojtek Balejko. Zapraszam, Adam Okniński. Wojtek Balejko, dziewięćdziesiąt dwa sześćset, zmieścił się w limicie.
Nie, to wagi są. Było kilo więcej.
Adam Okniński, dziewięćdziesiąt trzy sześćset. sto gram to. Okej. Zmieścił się w limicie.
To stańcie razem to zdjęcie. I twarz.
A gdzie jest kieliszki? Kieliszki. Kieliszki, Marian, skocz po kieliszki, bo tak, też. Będziemy jeść. Teraz będziemy zapraszać bohaterów walki wieczoru. Józef Warchoł i Janusz Dylewski. Pierwszy Józef Warchoł.
Józek, ja sobie dam radę, wiesz?
dziewięćdziesiąt sześć sześćset. Limit jest dziewięćdziesiąt trzy kilo. Józef Warchoł przekroczył o trzy kilo ponad, więc y, zobaczymy, jak drugi zawodnik zaważy i wtedy zobaczymy, co dalej. Zapraszamy Janusz Dylewski. dziewięćdziesiąt cztery pięćset. Janusz Dylewski też nie zmieścił się w limicie. Kwestia, czy zawodnicy się zgadzają, czy będą zbijać wagę. Zgadzają się. Proszę pozować.
Jeszcze tutaj zostaniemy. Bliżej, bliżej.
Spokojnie, on sobie poradzi.
To twój aparat też. Podejdź bliżej troszeczkę jeszcze. Bliżej, bliżej, żebyś tak do, do tego. Nie, nie w całości, bliżej, bliżej.
Już idą? Słuchajcie, no yy, dzisiaj jest y, taka chwila, że Józef Warchoł kończy pięćdziesiąt lat.
I jeszcze, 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 jeszcze. Halo, halo, jeszcze twarzami, twarzami jeszcze stańcie. Osobno twarzami. Osobno twarzami jeszcze.
pięćdziesiąt lat, pięćdziesiąte urodziny Józefa Warchoła na drodze wojownika cały czas. Także sto lat dla niego. sto lat, sto lat, sto lat, sto lat. Niech żyje nam. I otwieramy. Nie strzeliło.
Jednego mniej zawodnika.
Przeżyje. Kurde, to nie było w planie. Zaraz kieliszki przyjdą i będziemy opijać.
Na pół tematu. Spokojnie.